Jest e, z Brawla. Em, jak będziecie chcieli, to oczywiście możecie ze mną pogadać e, na Discordzie moim. Będzie link w opisie. A ja, co by co ostatnio było, miałem mniej pucharków. I no, to są moje postacie. Możecie sobie oglądnąć. No, na tym trochę, no, dużo punktów mocy zbierałem. No i tutaj trafiłem Edgara, no i Bustera. Ale to nie chcę grać na nim, bo nie chcę jakby stracić pucharków za dużo, nie? To zostawcie mnie. Dobra. Ja ogólnie możecie bić na e, w klubie, w którym jestem. Ulańce Marcina. Są tu bardzo dobrzy członkowie. Ogólnie ja to z kolegą mam, to jest mój z kolegą klub i polecam. No trochę osób nie ma. No i to jest najgorsze. Ale powiem, żeby wywalił ich i tyle. Dobra, co my tu mamy w sklepie? Eee, no, no i skrzynki wywalają z Brawla, więc to akurat nie jest fajne. Minus jeden dla, dla Brawla, ale co można poradzić? Jak oni mają swoje wizje. Dobra, ja sobie ulepszę szalkę. Będę mieć siłą na, na siódmą moc. No i ja, ja chyba go kupię, ale nie wiem, czy kupić, czy nie. No. I jeszcze możecie wpisać w sklepie fajny kodzik. Mm, tak no, jakby nie chcę y, tego no gadać, y, sponsorować tego filmu, ale po prostu lubię tego youtubera oglądać i zasponsoruję. Możecie wpisać kod Damian. Ja tu dzisiaj kupiłem jednego skinka.
I to kupiłem i nowa oferta mi się pokazała. I kupiłem, no, no, jedną małą skrzynkę i dużą skrzynkę. Jedna była za dwa gemy i no, się wydało tak. No. Więc widzowie, będzie dobrze, jakbyście dołączyli ulańce Marcina. No. No i tyle. Dobra, to e, możecie mnie zapraszać. E, no. Ja po prostu wam... Czekajcie. Gdzie to się dawało? Chcę... Dobra, tam możecie do, tam sprawdzić klub i mnie dodać. Agent dwa jeden trzy siedem, tutaj macie. A my już, no. Och, ja tu przegram, bo on jest słaby na to. Może knockout. Knockout jest taki, jakby to powiedzieć, mm, taki średni, dobry i średni, no, no można tak nazwać, nie? Ale nie wiem, czy jest do, za dobry, a, a nie za zły. Ja po prostu lubię, bo nie, łatwe pucharki się tam robi i to jest najlepsze. Kurde, dobra, ale teraz mam ulta, więc e, będzie można ich porobić. Idę, chodźcie tu. No nie, no ciągle tylko przegrywam. Już mam minus pięć. Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Nie da się grać w ogóle, jak tacy chłopy są. Dobra, zawsze batalia jest lepsza. Bo jakby, jak masz nawet dziesięć na dziewięć killi, twoja drużyna przeciwna ma, to jakby i tak możesz dać radę. A tak nie wiem, dzisiaj może zrobię live, ale nie, nie wiem. Jeszcze. Bo nie wiem, no. Czy jak mi będzie się chciało.
Ale może zrobię, może nie. Pomyślę jeszcze. A jak mi oni na hita? What the fuck? Przepraszam, widzowie, że przeklinam. Ale to jest niemożliwe, jak można kilka hitów jakiegoś typa. Znaczy typa, no ja jestem tym typem, no. Jaki, no, co to jest, no? A i tak to wygramy, więc S. Teraz patrzcie. Wielki ogrzym. Tu, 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 tu. S. Jeszcze gwiazdy gry mam. Nie no, fajnie. Zarąbiście. No. Więc y, możecie strzelić oczywiście lajka, suba. No wiecie, do końca, no... No, do końca roku tak bym do dwudziestu subów jakbym wbił, to by było... No, bym był zadowolony. A na dwadzieścia sub będzie specjal. Będzie do wygrania y, dziesięć P S F card. Albo nawet trzydzieści. Więc e, no, będę losował i możecie wziąć udział. No, wtedy będzie mi bardzo miło. Eee, jak? Pow. Wielki olbrzym. Kurwa, Leon. Przepraszam, widzowie, ale ja nie wiem, jak można mieć Leona. Chłopy mają jakiegoś farta. Ja nigdy. Jedyne co trafiłem, to mojego, e, no, Bustera. Który chyba nie jest dobry. Ja tam lubię nim grać. Nie, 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 nie. Ale ten Colt jest taki słaby. To żadek, to Janet to kuma, nie. On ma tysiąc I Q place ma. Już ten Colt. Ten Colt jest jakiś niedorozwinięty.
Boże, z downem. No. Więc widzowie, do, do końca roku wbijamy dwadzieścia subów. Możecie zostawić. A ja może wam wylosuję jakieś tam pieniążki. Obiecuję, że będą. Tylko już nie wiem ile. Na razie hajsu nie mam. Ale jak to bym wam wylosował. Wielki olbrzym! Dun, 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 dun. No, ogólnie jak tam widziałem na TikToku, że jakaś nowa muza Faliona. Będzie trzeba ocenić. Co? No, będzie trzeba ocenić, więc no. Wielki olbrzym. Dun, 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 dun. Palion. Kurde. No i gówno, no i gówno, no i gówno.
Back on the grind.
Dobra. Zaproszę jakichś typów. Random. Nie pytajcie, dlaczego aż dla takich dużo typów mam.
Here I come.
Mam znajomych. O, siema, Umut. Siema. Weź, yy, weź, weź, weź. Weź Bel.
Let's go beat up some bots.
A ciebie to wywalimy. No. Ej, został klan jest zapełniony? Halo? Nie. Kurde. Legenda Michał. Co ty masz, chłopie, za rzeczy? Mm, no, no, powiem. Nawet takie dobre. Znaczy takie dobre. No dobre ma. Dobra, niech wam będzie. Widzowie. Co ja robię w swoim życiu? Przecież ja na tym dostanę minus osiem pucharków przecież. Jak ja dostanę, to ja... Ja już, ja już się boję grać. Nim, jak no. Staje się pierdziel. Nie, no już mam tryhardów, Matko Boska, Częstochowska.
Ja pierdolę, już, już. Już, już odpał, już. Już odpał. Już zaczyna się. O, dobrze, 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 dobrze. Wielki olbrzym. Dobra. Chodź tu, mordo. Dyn, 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 dyn. Palion zielony, wielki olbrzym. No Dawid! Mm. No nie wytrzymiem, nie? Jak ja to przegram, to jestem w dupce. Jak ja to przegram, to nie wytrzymam, ne? Ja pierdolę. Kurwa, z kim ja gram? Niech oni się nauczą grać, oni nie umią grać. Jak grać nie umiecie, to nie grajcie w tą grę. Dyn, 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 dyn. Pająk zielony to wielki jak Rzym. Ała, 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 boli, boli, pazy, pazy. A tu gram ostrożnie, bo ja nie chcę przegrać, nie? Psyklem pędzelek. Dostanę minusowe pucharki na tym. Zadymiarzu, masz pierdzie. Dyn, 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 dyn. S. Hm. Aha, trzeba mieć tyle, żeby mieć dwudziestą pierwszą rangę. No spoko. No, widzowie, moje osiągnięcia na tym zadymiarzu to są bardzo fajne. E, myślę, że sobie zagramy tym panem. Tym panem. E, ogólnie się trochę trudno gra. Nie umiem nim grać. E, tylko wiem, że jak ktoś malowa, to już trzeba, no, na maksymalną odległość tego jego, nie wiem jak to powiedzieć, o tego czegoś z tym macham teraz. No to pająk zielony. O! Ej, ma, ej. Nie no, ale skam, ale skam, ale skam, ale skam, ale skam. O, lo, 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 Ała, jestem niewidzialny. Jestem jak to, no ola. Ginę, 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 ginę. Ulepimy dziś bałwana. Ormanę, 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 ormanę. Ez. Nie porobić typów. Dobra, teraz, ee, dobra. Może mi się uda na odcinku dobić. Legenda Michał, proszę, ja chcę, ja chcę. Weź mnie, legenda Michał. Nie, to nie. Spierdzielaj. Nie podoba się, to yy, wywalę. Może tak to określę. Będzie wtedy dobrze, dobra. Jutro może wleci, jutro wleci odcinek, nie wiem o które jeszcze, pomyślę. Oczywiście trzeba przegrać zawsze. Ja się fajnie bawię. Minus pięć, fajnie. Dobra, widzowie. Jutro może być odcinek albo live'a zrobię. Jeszcze zobaczę. I pozdrawiam e, mojego kolegę Górskiego i Mleczyka podłoga dwa jeden jeden dwa trzy i siema widzowie. Czemu ja zawsze muszę to klikać X D? Siema.